Witajcie, z tej strony Kuba1qba. Dzisiaj zrobimy sobie coś dla fanów gier, a mianowicie Pokebola. Będziemy potrzebowali jakąś bombkę, czarną izolację, baloniki, ja użyję czerwonego i niebieskiego, kolory są dowolne, czarnej i białej karty. Z naszej bombki usuwamy zawieszenie na choinkę. Bierzemy baloniki wybranych kolorów i odcinamy im szyjki. Następnie nasze baloniki rozszerzamy i nakładamy na bombkę. Ok, teraz nakładamy nasz drugi balonik. W taki sposób powinno się to teraz prezentować. Bierzemy sobie jakąś starą, mało potrzebną książkę i do jej krawędzi przyklejamy kawałek izolacji. Teraz pokażę, w jaki sposób. Tak, żeby tutaj połowa jej mniej więcej odstawała. Zbędną połowę musimy odciąć. Mamy ten kawałek i przyklejamy do naszego Pokebola. Przykleić naszą taśmę do Pokebola. Robimy to mniej więcej na środku. Na czarnej kartce robimy niewielkie kółeczko dowolnej średnicy. Nasze kółeczko oczywiście musimy wyciąć. Teraz na białej kartce robimy drugie kółeczko o mniejszej średnicy. Je także musimy wyciąć. Wklejamy czarne kółko. Zostało nam już tylko przykleić białe kółko.
Tak prezentuje się gotowy PokeBall. Oczywiście można robić różne kolory. W tym odcinku to by było na tyle. Będę się z wami żegnał. Zachęcam także do obejrzenia reszty moich filmów oraz zasubskrybowania kanału. Narka.